Siemanko, dzisiaj gramy sobie w czerwoną sukienkę i właśnie chciałam wam powiedzieć, że chyba, o, i moja siostra, i właśnie zaczynam, nie wiem, o, tu są jakieś szminki do wybrania, więc bierzemy sobie może taką.
Siema.
No, bardzo fajnie wyglądają. Czy oni wybierają mapę, czy ten, czy dopiero się Ojejku! A to jest chyba nowiejszy śmiech. Śmiech. No bo ona się, o! Dobra, wybieramy jakąś.
Ja wybieram school.
A ja taką tą.
<clears throat> Ja wybieram school.
To ja może też i ten. Oj, sorry. Ale to się tak zapisuje, bo widać tutaj. Tu jest nowa.
A dziewczyna jest.
Dawno tego nie grałam.
Czekaj, co dziewczyna?
Teszul. Teszul.
Tak.
Tak, teszul, tak, teszul.
No chodź tutaj.
No, przecież tutaj pokazuje, że 4 osoby to wybrały. No, ej, każdy ma jakieś...
Wiem. Jest my school. The school i tu są dwie reporting.
A no, ale jak mi się teraz zacięło. O, ja nie jestem, ale jestem w
Ja jestem już w jakiejś klasie i ja 8.
Tu ona tu chyba ktoś chodził.
Nie, bo dziewczyna się klei.
Tam jest gdzieś... Ona tu idzie! Tam za dziewczyną poszła.
No jo.
A tu jest kryształ.
O, jest kryształ.
No to róbmy go. Będzie szybciej.
Ile on ma? Dobra, mamy.
Widzisz, słyszysz ją?
Ej, ona tu chyba zaraz wejdzie.
No to będziemy musieli...
6 osób zostało, ale tu jest... Ja cię, jak ona się drze.
I dziewczyna jest podobna do niej.
No.
Jejku.
Weszła tu!
O no!
Weszła tu! Jezus Maria, Jezus, Jezus Maria, Jezus Maria.
A! Ej, róbcie jeszcze ten kryształ!
Czekaj, ja pójdę do...
500 pozostało, ty.
Ona mnie go...
Nie, ona cię nie goni. To jest dziewczyna przebrana.
Aha. Jest ja no chyba w toalecie dla dziewczyn.
Tu dziewczyna zginęła i ma całą...
Ja jestem w toalecie dla dziewczyn, bo w ogóle tam jest ten kryształ.
No, ja też tu chyba próbuję A, to jest dla chłopaków.
Dla chłopów.
Poszłam do chłopięcej toalety!
Tu ja jestem, no.
Dobra, robimy go. Myślę, że ten...
Mhm, co?
Ile tu jeszcze pozostało, bo tu nie widać, bo ten mi...
Dopiero 200 ileś tam.
Widzisz? Coś się stało!
No właśnie.
Weszła tu, no!
No! O nie! O, fuck, fuck, o! Ojej, tutaj dziewczyna zabiła.
Uwaga! Uwaga, ej!
Goni mnie.
6 nas zostało. Uwaga! Ej, ona cię...
O nie, ona... Nie, już! Nie! Jej, jak ja strasznie lubię.
Ona mnie teraz goni! Ona jest za szybka! Ona jest za szybka!
Ona zamiast mnie zauważyć, poszła sobie po kryształ. Myślę, że ona... Nie, ona poszła sobie... Dobra. O nie, z drugiej klasie jest.
A gdzie się patrzy?
Tam jest taka z lewej strony.
A dobra, to ja patrzę na... Tu jest gość.
Ja próbuję robić kolejny kryształ. Dopiero jeden zrobili.
Tu są ludzie, którzy robią. Ja patrzę na ciebie.
Drugi kryształ, ale ja też gdzieś robię.
No, robisz w jakiejś klasie i ona...
Tak, nie znam tej klasy.
Zobacz, czekaj, killer idzie do jakiejś klasy.
O no.
Color, killer.
Ale bym jej... Trzeci, jeszcze dwa pozostały, bo ja jeden zrobię.
Come, next, room next. No i właśnie w toalecie jest ten kryształ. Ona się wystraszyła.
Ona tu do mnie weszła! Oh no! Oh no!
No, widzisz, ja
Ej, ona chyba tam została teraz.
to.
Ej, ona tu została.
I ona się...
Nie, ona idzie po mnie jednak. Gdzie oni są? Ej, pomóżcie mi zrobić ostatni kryształ. Tam dziewczyna idzie. O, mam pomoc.
A gdzie wy widzicie ten kryształ?
Tam, gdzie ona jedynie jest. I ja nie wiem, ile jeszcze nam minut pozostało. Tu jest kryształ.
Wam pozostało...
Nie, czekaj. Tu nie. Tu. I ona tutaj stoi. Żebyśmy nie zrobili po prostu tego.
Dobrze, dobra, ona dziewczyna usiadła.
I będziemy się tak kręcić.
Ja, dobra, patrzę na kogoś innego, bo tutaj...
Ja nie wiem, ile mam HP w ogóle.
Jak to się robi?
O.
Macie 700 coś.
Ile mam? Ty, bo ona nas bije. O, skończ!
Robi.
Jest! Wygraliśmy! Wygraliśmy!
Brawo!
Ona nas tu goniła. Nie było łatwo. Jejku, ty!
Wybieramy Gauss.
Co to jest?
Wybieramy Gauss albo Off-White.
A, coś za robuxy. Nie wiem, ja chyba też biorę gaz.
Biorę Gauss.
Jeśli ona ci Jejku, dziewczyna ma fajną minę. Też sobie zmienię jakąś. Zmienię sobie o taką. Może? Jejku, ale pięknie wyglądam. Ojejku! <clears throat>
O, Gauss. 5 osób tylko. Ja nie jestem.
Teleporting nie jestem, ale tu są gdzieś kryształy już.
Jeden kryształ ja już mam od razu na głowie.
A ja nie wiem, gdzie ona się tepnęła, bo jestem gdzieś sama na ulicy, a tam chyba ktoś...
O, byłaś. Ja idę do góry tutaj w tym.
Tam ona chyba łazi! Tam kogoś pobiła.
Nie jest.
To...
Ja szybko idę do...
Ja gram...
Jest kryształ i ja go robię.
To może nie jest... To nie jest dobry pomysł. I ja nie mogę chodzić. No, o, mogę.
Jednak mi się robi kryształ. Gdzieś jestem sama.
Kryształ jest tam gdzieś daleko.
Gdzieś tu jest... Gdzieś nie ma szyb. I nie wiem, tu są.
A to chyba ty... A nie, ktoś tam też robi.
Ale nie, bo i dopiero jeden będzie skończony. Ktoś jak zrobi to... 7 players, przecież bo on...
Czekaj, ja mu pomogę. Ja jej pomogę, dziewczynie.
No to pomóż, bo ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
My jesteśmy takim lesiem. I ja dziewczynie właśnie pomagam.
Robię sama i bardzo mało nocy mi tu pozostało.
I teraz mamy 1000. O ja, kogoś zabiło.
Ale wy macie szybko, a ja nie słyszę jeszcze jej śmiechu. Ale muzyka strach. Jejku.
Słyszałaś to?
No.
To nie jest dobry pomysł w horrorach.
Idzie tu po mnie, nie!
My mamy szczęście, że ona do nas właśnie jest.
Pomocy! A gdzie wy jesteście? Ona mnie goni, nie! Mamo, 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 pomóż mnie!
O nie, nie.
Nie! Ale ja stałam na dupie. Nie, no ja normalnie. Ty, musiałam zginąć.
To nie jest dobry pomysł w horrorach.
O, tu można sobie kupić jakiś kolor.
O nie, idzie! Szybko!
Kupię sobie może taki różowy.
Nie, zrobiliśmy i uciekam, uciekam, uciekam!
O, taki.
No i mnie też zabiła.
Za Robuxy można sobie kupić.
Kolory?
Tak, ale ja nie mogę. Nie mam tyle pieniążków. To widzimy się za chwilę. No dobra, już nas...
Dobra, widzimy się znowu, bo oglądaliśmy na razie taki ten.
<clears throat>
No i już jesteśmy.
Kolejnej konkurencji.
Gdzie to? Aha, tutaj.
I start your team. Co to znaczy? Jejku, co ona tutaj ten gada?
Wybieramy Wedding Hall.
Ja wzięłam już robota.
Ej, weź to! No ale to był ten dom, to w tym klaunie koszalinie się chowali.
Co? Ja nie jestem.
Ja nie jestem.
Ale ja się...
Ja się już od razu w szpitalu urodziłam.
No w ogóle to są dwa kryształy.
Krystal. Idę na górę całkiem.
Ja muszę iść do tego.
I ona się gdzieś już walnęła.
Tam ktoś był, tam ktoś już na pewno był.
Ona nie... Ja nie słyszę nic. Ja tak na słuchawkach to ja mam pierwszy kryształ i już ktoś go robi.
Idę do góry.
Już go...
Albo dziewczyna chyba poszła na dół.
Jej, jak on strasznie wygląda.
O, robię tutaj. O, cześć! A nie, tutaj ktoś. My już będziemy mieć pierwszy.
Napisała mi hi. No to napiszę też.
Będziemy mieć pierwszy ten. Co zrobimy?
Napisałam mi też i. My w ogóle też mamy już 300 chyba.
A my mamy 400.
Jo.
Ojejku.
Dobra, dopiero mam 400. Bo ale wy we trzech i dlatego wam ten.
Wam się to powoli. No właśnie.
Mamy już 500.
Ktoś albo zniknął, albo mi się ktoś pojawił. Mat jakiś na telefonie albo na komputerze siedzi. Mamy 1000. Skończyliśmy, kolejny będzie gdzieś. Jejku, jak mnie dziewczyna wystraszyła. Chyba tutaj nie będzie u góry żadnego kryształu.
I zaraz skończymy, mamy 800.
Ona kasznęła, ty.
Mamy 900.
Tam jest kryształ! Musimy się dostać na tamte piętro.
My teraz robimy drugi, o.
Tu jest drabina.
Dobra, mamy drugi i teraz idziemy tam, bo dziewczyna mnie prowadzi.
Ty, ona tu idzie! Ona tu idzie, ona tu idzie.
Jo, ktoś wyszedł.
Tu, szybko, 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 weź się tutaj ten.
Ej, ale jo, ktoś wyszedł z wieżowca. Ona jest...
Jak my jesteśmy?
Ej, ja idziemy na cały dom.
My tu nie możemy skoczyć.
Dół.
Ej, jak wy się tam dostali? Jak oni się tam dostali? Co my teraz robimy, gościu? Skaczemy? A ja już mam chyba pomysł.
Mamy 300. Dobra, mamy 400 już nas.
No właśnie. I tutaj się musimy jakoś dostać, gościu. Tylko jak? A tu! Masz fajny pomysł, ale co teraz? Nie wiem, jak oni się tu dostali, więc musimy iść. Dobra, nara! My już sobie idziemy, nie będziemy panu. Nie! Ty mnie tylko nie zabijaj! Nie śmiej się nawet.
Co ona tu jest?
No, my tam...
Ona nas goni! O nie, ona was goni, a my jesteś...
Aaaa! Cześć! Ja nie wam ją przyprowadziłam, no!
Poważnie? Dobra, gdzie jest?
Wow! Ona mnie goni!
Kolejny kryształ jest tam u góry.
O nie, ona... O, mi się już nie odrodzi życie, a ona nas goni.
A gdzie? A tam jest kryształ.
Ona idzie za mną. Nara, po mnie, nie uf. Poszła za dziewczyną, a to jest kryształ.
U mnie też jest. U mnie też jest.
Jeszcze jej nie zrobili. Jeszcze...
Ja zrobię czwartego.
Dziewczyna się wywaliła, ten killer. To...
Ja dopiero mam 10.
Jak ona się wywaliła?
Tam jest u góry.
A nie, dobra, jednak wstała lepiej. Chyba tutaj. O nie, już ogień powoli gaśnie, ty. Ty, kto tu?
Musisz zrobić ten kryształ.
Ale gdzie ty? Tyś sama na dole.
Ja robię tam. O ja, dziewczyna. Ojeju, się popłakała.
To ja
Dobra, dziewczyna ze mną robi.
też.
A jest to właśnie płacząca mina.
Jezus Maria, tu jest ona, a ona idzie do was chyba. Nie, to jakiś ludzi, ale ona mnie nie zauważyła, ty.
Jo, idzie do mnie.
No właśnie, ona mnie też nie zauważyła, też ma mało HP, nie, ona mnie goni.
Musiałam zginąć, naprawdę. Wiesz, że zaraz kończę, bo muszę. Wiesz o tym. Jak tylko zginiesz, kończymy.
Może ja nawet nie zginę. A dobra, chcę zginąć. Dawaj, zgin. Walnij mnie.
To ona poszła, niech idzie.
No bij mnie, kobieto! Ona mnie nie umie. No, zabiła mnie.
No dobra.
Bye, guys.
Czekaj, jeszcze nie. Chodź tu.
Czekaj, co? Czekaj, czekaj.
Chodź.
Czekaj chwilę.
Był fajny odcineczek, bardzo nam się to podobało. Jeśli chcecie wpadać na mój kanał, zasubskrybujcie mój kanał i dajcie lajka.
Zasubskrybujcie nasz kanał.
To widzimy się później. Pa!